Proszę pana, tygodniowe przedłużenie kwarantanny.
Tygodniowe?
Tak, siedem dni ma pan jeszcze kwarantanny.
Jeszcze siedem dni? Cze- czemu tak?
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Festiwal, który nazywa się Budzilla dwa tysiące dwadzieścia jeden, nie został odwołany. Zawsze o tej porze w R M F Maxxx mamy dla was pranki o poranku. Dziś radość wkręcania stanie się udziałem Karola.
Karol, kogo wkręcamy dla ciebie?
Szwagra.
A co szwagra słychać?
Szwagra.
Powiedz.
Dzisiaj, dzisiaj mu się kończy kwarantanna.
Brawo! Otwiera się szlaban i wreszcie będzie mógł wyjść.
Tak jest, dokładnie.
No wiadomo, że w tych okolicznościach szwagrowi przyjemność może sprawić budzilla na przykład.
Halo?
Dzień dobry panu, Antoni Fiflak, kontrola kwarantanny, Sanepid, witam serdecznie. Z panem y, Michałem mam przyjemność, witam.
Tak.
Jest pan?
Jestem.
Jest pan. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, że pan jest y, pod adresem. System nam pana wyrzucił, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, tygodniowe przedłużenie kwarantanny. Przykro mi niestety. Przykro mi niestety, proszę pana, y, bo y, ustal...
Tygodniowe?
Proszę?
Tygodniowe?
Tak, siedem dni ma pan jeszcze kwarantanny.
Jeszcze siedem dni? Cze- czemu tak?
Proszę pana, no w systemie nam wyszło, że pan jeszcze musi siedem dni, proszę pana, do najbliższego piątku spędzić.
No, powiem panu, że jestem zaskoczony bardzo.
No, my również, wie pan, bo to w ogóle wyskoczyło nam nagle i niespodziewanie, ale oczywiście mamy dla pana propozycję, proszę pana. Będzie pan, że tak powiem, testerem hotelów, proszę pana, na terenie naszego kraju. Pytanie, czy pana bardziej interesuje góry czy morze? To jest moje pytanie.
Bardziej chyba góry.
Proszę?
Góry.
Góry. No, Najgorzej. Widzi pan, bo akurat nad morzem żeśmy ostatnio dużo hoteli kupili. Bo tam jeszcze w góry turystyka, no, że tak powiem, nie wiem. To ostatecznie góry?
Tak.
Dobrze. Pokój jednoosobowy dla pana? Czy jest pan żonaty?
Jednoosobowy.
Jednoosobowy. Aha, <laughs> rozumiem. Żonaty, ale jednoosobowy.
Tak.
<laughs> Jak ja pana dobrze rozumiem. <laughs> Proszę pana. No tak. Czy rozumiem, że kubki smakowe wróciły panu już do normy?
Tak, tak, wróciłem.
No to mamy opcję ze śniadaniem. To jest, wie pan, all inclusive.
Tak, poproszę. A niech mi pan jeszcze powie.
Tak? Kto panu to załatwił?
Tak.
<laughs> Kalor, Karol, Kalor, Kalor. Ka- Karolku.
Jestem obecny.
No nie jestem, tylko wytłumacz teraz szybko szwagrowi, o co chodzi, Karol.
No, no.
A co tu dużo tłumaczyć, no? Do roboty trzeba wracać.
Witamy cię na antenie R M F Maxxx.
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie tak
Dzień
Życzę, że
myślałem.
dobry.
jak słyszysz, traktor już odpalony.
Szwagier Karol Michałku postanowił zrobić ci taki żarcik, że jeszcze tydzień u niego zostaniesz w domu i, i uznał, że to będzie bardzo zabawne.
Fajnie by było, co?
Jak słychać, udało się.
Udało się, udało.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Brawo ty!
Wszystkiego dobrego!
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Max.
No. To mówią, szwagier nie rodzina, <laughs> prawda? No, oczywiście pozdrawiamy.